Witajcie wszyscy w Kuchni Marioli. Dzisiaj krótki filmik o tym, jak przejechać Słowenię, omijając autostradę. Jest to moja droga powrotna z wakacji z Chorwacji do Polski. Tak więc jesteśmy w Chorwacji, kierujemy się na Maribor. Jednak pamiętajcie, że aby przejechać Słowenię omijając autostradę, pierwszą miejscowością, jaką wbijamy w nawigacji, jest Ljutomer. I na tą miejscowość właśnie się będziemy kierować. Dokładny opis miejscowości podam Państwu w linku pod filmikiem, tak więc możecie sobie przeczytać i jeżeli będziecie jechać z Polski do Chorwacji, po prostu wbijacie te miejscowości na odwrót. Jesteśmy już w Słowenii, przejeżdżamy teraz takie małe miejscowości, wioseczki, no i kierujemy się na Ljutomer. Zaraz Państwo zobaczą pierwszy znak, no i cały czas jedziemy. To jest nasza pierwsza miejscowość, którą wbijamy w nawigacji. Skręcamy teraz w prawo na Ljutomer. Przy okazji zwiedzimy sobie Słowenię, jest naprawdę bardzo piękna. Kilka małych miejscowości musimy przejechać. No i dalej kierujemy się na Ljutomer. Droga jest naprawdę bardzo prosta, gorzej się jedzie w nocy, bo można się pogubić. Dlatego pilnujcie sobie tych właśnie miejscowości, które Państwu podam. Jesteśmy w Ljutomerze. Minęliśmy już Ljutomer. Teraz kierujemy się w stronę Górnej Radgony. Jednak w nawigacji wbijamy Radencję. Jest to miejscowość, dokładnie gmina Radenci w Słowenii. Tak więc wbijamy właśnie tą miejscowość i kierujemy się nad Górną Radgonę. Miejscowości są małe, ładne, bardzo dobrze się jedzie przez Słowenię. To pięćdziesiąt z hakiem kilometrów, nie jest aż tak dużo do przejechania. No i sobie fajnie jedziemy, już jesteśmy blisko Radenci, tak więc daleko nam nie zostało. Przejeżdżamy sobie miejscowości, przy okazji można stanąć na lody. No i jesteśmy w gminie Radenci. Kierujemy się teraz na Górną Radgonę.
Droga jest naprawdę prosta, łatwa do przejechania. No i Górna Radgona. Przejeżdżamy małe miejscowości, to musicie wiedzieć, że jest ich naprawdę mnóstwo. I już za niedługo po prostu mamy znaki na Austrię. No widzieli Państwo już pierwszy znak na Austrię. Tak więc Słowenia prawie ominięta. Przejechałem ją naprawdę bardzo szybko. Jakąś godzinkę z hakiem. No i jedziemy prosto, jedziemy. Górna Radgona przejechana. Jeszcze trochę i będziemy w Austrii. No i proszę, przejeżdżamy granicę, no i Austria. Łatwo, sprawnie i przyjemnie przejechaliśmy Słowenię, omijając autostradę. No i teraz wszyscy wiecie, jak się kierować. Kierujemy się już na autostradę w Austrii, w, w kierunku, w którym zmierzamy. Dziękuję za obejrzenie mojego filmiku i zapraszam na kolejne.